Ja chciałabym bardzo podziękować wszystkim wyborcom Kędzierzyna-Koźla za to, że po raz kolejny dali mi szansę, możliwość realizowania programu. Ja nie miałam programu, który był pusty, nie miałam pustych haseł. Miałam konkretne zadania, konkretne działania, które rozpoczęte zostały w poprzedniej, aktualnej jeszcze kadencji i będę realizowała w przyszłej.
Jak Pani skomentuje w takim razie już ten konkretny wynik wyborów, który poznaliśmy wczoraj wieczorem?
Jak mi powiedziano, na drugą turę wyborów przychodzą najczęściej zwolennicy jednego i drugiego kandydata. No i moich zwolenników przyszło trochę więcej.
Mhm. W takim razie proszę powiedzieć, czy już ma Pani przemyślenia na temat tego, jak rozpocząć tę kolejną pięcioletnią kadencję, no i jak ułożyć sobie jakby te plany długookresowe na pracę?
Powiem, że to nie są takie plany, które nagle są nowe, że coś nagle zrobimy rewolucję. Jest to kontynuacja działań już podjętych. No ja na przykład nie mogę powiedzieć, że łącznik będzie moim takim tematem numer jeden. To już się dzieje. To, że inwestujemy w oświatę, to się dzieje, tylko będziemy kontynuowali. To, że będziemy realizowali drogowe inwestycje, to na pewno pomogą nam pieniądze z KPO i to jest bardzo ważne, żeby teraz wykorzystać te pieniądze, które przyjdą zarówno z Unii Europejskiej w ramach programów, jak i z KPO.
A były gratulacje od kontrkandydata wczoraj wieczorem jeszcze, a może dzisiaj?
Tak, wczoraj dostałam SMS-a z gratulacjami.
Czy to była najtrudniejsza kampania, którą pani prowadziła?
Tak, dlatego że przez ostatnie 2 tygodnie zmierzyłam się z falą ogromnego hejtu. Przyznam się, że takiego hejtu za całe prawie 10 lat nie było. Były to osoby, które tak zwane non-name, czyli zostały stworzone po to, żeby hejt wprowadzić. Na przykład też były osoby, które z Kędzierzyna-Koźla, które na przykład powiedziały, że przez 10 lat nic nie zostało zrobione, że wszystko, co zostało w Kędzierzynie zrobione, zostało zrobione 10 lat temu przez ówczesną ekipę prezydenta Wantuły. No i ludzie, i te właśnie non-name cały czas to powtarzały. No jak mówię, no fala ogromnego hejtu i nie tylko w internecie, ale jak widzieliśmy też nawet policja wszczęła z urzędu postępowanie przeciwko niszczeniu materiałów wyborczych.